Siemanko, z tej strony DżoDżo. Przed Wami unboxing kolejnej paczki. Znowu od magicznej kostki. W środku mamy jedną kostkę, a jest to nie byle jaka kostka, bo jest to MoYu WeiLong. Kostka, która niedawno miała swoją premierę. Z tego co wiem, jest to połączenie pomiędzy kostką Dayan Panshi a Fangshi Shuangren. Proszę bardzo. Tu już koperta jest pusta. No i tak, bawiłem się prototypem trochę. I muszę wam powiedzieć, że naprawdę fajnie mi się układało na tym prototypie. Zobaczymy, jak to będzie z normalną wersją. Jakieś śmieci na bok. Ok, mamy samą kostkę. Pudełko takie jak przy Huaning. Z tego co widzę, proszę bardzo, tu mamy importer. Magiczna kostka. Takie pudełko YJ to jest. No, budowa i sama kostka. Więc co, przejdziemy do środka, zobaczymy jak tam zawartość. Trochę pudełko urąbane, trzeba przyznać, chociaż to jest chyba tusz z tego przeszedł. No i zobaczymy tak. Na pierwszy rzut oka co tu mamy? Instrukcję jakąś. Po chińsku. O, dość długą instrukcję. Patrzcie. Z jednej strony i z drugiej. Tylko do góry nogami trzymam, ale to tam pół biedy. No i co? I mamy samą kostkę. Kostka oklejona tymi naklejkami oryginalnymi od MoYu. Jaskrawe naklejki. Dość fajne. Chociaż preferuję albo jakieś Z-stickers, albo te juskowe naklejki. No i co? Co do samej kostki. No, tu już jest znaczna różnica. W Huaningu, w pierwszym MoYu, strasznie podobał mi się feeling. A tutaj już feeling jest naprawdę fajny. Nie jest taki sztywny. I naprawdę fajnie się układa, że teraz jest w sumie podobny feeling do Fangshi, tak naprawdę. Budowa w sumie z tego co wiem też jest podobna, ale to zaraz zobaczymy. Kostka naprawdę super chodzi. Nie wiem, czy będzie moją główną. No ostatnio na Aurorze układam. Aurora, trzeba przyznać, że jest nie dość, że szybka, to nie popuje. Dlatego mi się strasznie podoba. Zresztą oficjalnie na Polish Nationals układają na Aurorze. Ale zobaczymy sobie tutaj budowę. Zielony do góry, no i co? Rzeczywiście takie jest podobne strasznie do Fangshi. No i są te nawiązania do Panshi, ale to myślę, że potem jakoś się to porówna. Narożnik ciekawy bardzo, bo tutaj nagle ścięty. Dopiero jest stopka i To coś, nie wiem. Dobra. Ułożę sobie kostkę jeszcze i myślę, że to będzie tyle. Niedługo jeszcze muszę zrobić ten filmik z Polish Nationals. Teraz na weekend wyjeżdżam. Co to jest? Aha, Rolling Pop. Więc teraz tego nie zrobię. Ale myślę, że po weekendzie siądę do roboty i już mam wszystkie materiały. Będzie tak jak ten filmik z Polish Open, czyli będzie wszystko sklejone i będzie dograny mój komentarz. No i co? Myślę, że na dziś to wszystko. Na pierwszy rzut oka kostka naprawdę ciekawa. Zobaczymy, jak to będzie potem. Muszę poukładać trochę i dopiero będę mógł stwierdzić, czy mi się podoba, czy nie. No, to na dziś to wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.